Risen.
Halo, halo, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Risena. Tak wygląda moja postać, mamy poziom szósty, coraz więcej, większy ten poziom tak naprawdę. Edgar, a kim ty jesteś?
So there are still new folks turning up here, eh?
Więc wciąż przybywają tu nowi ludzie, co? Lepiej no uważaj na inkwizycję.
Well, watch yourself for...
A dlaczego?
What do you mean?
I mean, or you'll be up to your eyes in shit before you know it.
Po prostu uważaj, gdzie stąpasz, bo wylądujesz po szyję w gównie, to wariaci, rozumiesz? Czczą jakiś tam płomień.
They're crazy type.
Co powinien wiedzieć o mieście?
What should I know about how?
New, eh?
No, świeżak, po prostu uważaj, gdzie leziesz.
Just watch your step.
Nigdy nie wiesz, kto danego dnia będzie wymachiwał pięściami.
You never know who's throwing their weight about from one day to the next.
Lepiej trzymaj się z daleka od tego magazynu w porcie.
Go near it, and people think you're stealing from there.
Tylko tam nie się zbliż, a wszyscy pomyślą, że chcesz coś zwędzić. Inkwizycja robi się przez to
Let's just say it makes...
What do you mean, twitchy?
strasznie nerwowa. Nerwowa?
Legal system here is simple but effective.
System prawny jest tu prosty, ale skuteczny. Ukradniesz coś, to spieprzymy, spierzemy cię na kwaśne jabłko.
Steal something, we beat the... Hurt our citizens, kill our animals, we beat.
Skrzywdzisz kogoś lub zabijesz jakieś zwierzę, to spierzemy cię na kwaśne jabłko.
And if you kill something...
A jeśli kogoś zabijesz, to spierzecie mnie na kwaśne jabłko.
You beat the crap out of...
Exactly.
Tak, a potem cię zabijemy. Jest jeszcze coś, co powinienem wiedzieć?
Anything else I should know?
There's still plenty of trouble you can cause folks, without us making with the beatings.
Jest wiele przewinień, za które cię nie spierzemy, ale jeśli się komuś narazisz, to pewnie nie będziesz chciał potem z tobą, nie będziesz chciał potem z tobą gadać.
Of course, people probably won't talk.
So how do I avoid the silent treatment?
Mogę temu jakoś zaradzić? Po pierwsze, nie sprawię nikomu
Don't cause trouble in the first.
What if trouble just happens?
problemów, ale co jeśli już komuś sprawię problemy, to już wtedy twoja sprawa.
Then that sort of happened.
Przecież musi być jakiś sposób, by załagodzić z nim spór.
There must be a way to soothe trouble.
Hmm.
Hmm, zdaje się, że magowie mają takie, na takie okazje odpowiednie zaklęcia.
Apparently the mages know a spell. A joke spell. A joke.
Nazywa się żart.
Seriously.
Poważnie?
Yeah.
No, podobno ludzie czują się po nim, jakby właśnie słyszeli najlepszy dowcip na świecie.
Supposed to make a person feel like they've just been told
I co wtedy?
And
and they forget whatever was troubling them.
I wtedy zapominają o dręczących ich problemach.
where can I get this spell?
Gdzie mogę zdobyć to zaklęcie?
A mage, maybe.
Spróbuję jakiegoś maga, jest ich pełno w klasztorze.
Plenty in the monastery.
Swoją drogą każdy z nich to perfidny zdrajca bratający się z inkwizycją.
Bunch of backstabbing betrayers, the lot of Could be one knocking around town somewhere.
Może też uda ci się znaleźć odpowiedni zwój gdzieś tutaj w mieście. Kim jesteś?
Who are you?
I'm Edgar, head of the town guard, or at least I was.
Nazywam się Edgar, jestem przywódcą strażników miejskich. W każdym razie byłem, dopóki nie przyszła inkwizycja i nie wykopała stąd Estebana.
Until the Inquisition. I wasn't his biggest supporter, I admit.
Nie byłem może jego największym zwolennikiem, ale przynajmniej był tutejszy.
But
Jesteś pewnie doświadczonym żołnierzem, prawda?
You must be a trained fighter.
I swear by the sword, sword for when they're close, and crop.
Biegle władam mieczem oraz kuszą. Mieczem, gdy przeciwnik jest blisko, kuszą, gdy próbuje uciec.
Can you train me?
Mógłbyś mnie wyszkolić?
Train you?
Wyszkolić cię? No dobra, będę miał przynajmniej coś do roboty, ale nie przekażę ci przecież mojej wiedzy za darmo.
Sure, it'll give me something to do.
Czemu nie szkolisz rekrutów?
Why don't you train?
Let's say that me and the Inquisition don't see eye to eye on the law.
No powiedzmy, że ja i Inkwizycja nie do końca zgadzamy się w kwestiach prawa. Dla mnie jego granice są elastyczne.
I why arrest every piddly little criminal?
Uważam, że nie ma sensu aresztować każdego złodziejaszka, ale Inkwizycja nikomu nie popuszcza.
But the Inquisition... So they got one of my former guards, Arik, to oversee the recruits.
Do pilnowania rekrutów wyznaczyli Arika, jednego z moich byłych ludzi. Jest mistrzem i dobrze ich traktuje, ale ostatnio coś go chyba gryzie.
He's a master and treats them deep.
Naucz mnie jakiś technik walki.
Teach me some
Proszę bardzo, tutaj za złoto i punktów nauki. Siła plus jeden to jest punkt nauki, mnie kosztuje. Siła plus pięć, ok. Mam tych punktów nauki trochę, ale ja mam zamiar przeznaczać je głównie na magię. Więc tutaj musiałem z tym poczekać chyba na mądrość. Na mądrość to będę, w mądrość będę wszedł zdecydowanie. E, dobra, ława. Lećmy dalej, zobaczmy, co nas tutaj czeka, bo musimy przejść całe miasto.
No, żeby je zwiedzić tak naprawdę. Ono jest większe niż... Łasica? Ono jest zdecydowanie większe niż bagna. Na bagnach było easy. To nie był duży teren, łatwo i szybko mogliśmy go zwiedzić. Słuchaj, Łasica, kim ty jesteś?
No.
Nie, nic ci nie dam. Czy wyglądam, jakbym czegoś chciał?
Do I look like I want something?
Każdy czegoś chce, zwykle pieniędzy.
Everyone wants.
Jesteś jeden z ludzi Dona, nic
You're one of...
Nothing gets past you.
ci nie umknie, prawda?
So what's going on here?
Więc co się dzieje? Niewiele, nie mam zbyt wielu możliwości, bo te gnojki w białych szatach nie spuszczają ze mnie oka.
Not much. Can't do anything while those scum-sucking white
Dlaczego białe szaty cię obserwują?
Why are the white robes?
Well, because they know I hate them.
Bo wiedzą, że ich nienawidzę i sądzą, że jestem złodziejem.
And...
And...
Of course not.
A jesteś? Oczywiście, że nie.
I even used to offer protection to...
Kiedyś zapewniałem nawet ochronę kupcom i dostawałeś za to zapłatę.
And get paid for it.
Tak działają interesy.
That's how business...
A teraz, teraz Carlos czeka tylko, aż dam mu pretekst, by mógł mnie wygnać z miasta.
And now... Now, Carlos is just waiting, but I won't give him the chance.
Nie dam mu jednak okazji. Co wiesz o Carlosie?
What are you... Warrior of the Inquisition.
Wojownik Inkwizycji, śliski, plugawy bagielec, który przypadkiem stał się nowym władcą miasta.
A slimy, filthy bog slug. He and his guards represent the law, but they behave like there are no law.
On i jego strażnicy reprezentują prawo, ale zachowują się tak, jakby nie było żadnych praw.
May they drown in the fifth.
Niech utoną w błotnistym piekle. Mógłbym ci pomóc?
I...
Hmm, jak?
Let me join you.
Pozwól mi do was dołączyć, będę dla ciebie pracował.
I'll work for you.
Why?
Dlaczego? Dlaczego miałbym ci w ogóle zaufać?
Why should I even trust you?
W tym mieście aż roi się od szpiegów i kolaborantów.
This town's full of spies and collaborators.
Bo jeśli zawiodę, znajdziesz mnie i wypatroszysz.
Because you'll find and duck.
Hmm, wiesz co się pakujesz?
You know what you'd be getting in. Don Esteban hates people who try to cheat him.
Don Esteban nienawidzi ludzi, którzy próbują go szukać. Ja zresztą również.
And
No mógłbym dla ciebie pracować.
I...
To dzielnica grubych ryb.
this here's the fact.
Nie możesz tu tak po prostu łazić od drzwi do drzwi, zbierając pieniądze.
You don't just go from door to door collecting protect. Those white robe bastards are everywhere.
Te gnojki z białych szat są wszechobecne i wszystko widzą.
So how does it work here?
Więc jak to tutaj działa? Zanim pokażę ci odpowiednie sztuczki, musisz zrobić dla mnie, dla mnie coś innego.
Before I show you the tricks,
Co miałem dla ciebie zrobić?
What is it you want?
Don Esteban controls most of the Bruegel on the...
Don Esteban kontroluje większość handlu zielem na wyspie. Zbiory są przechowywane przez alchemika Leonarda, przetwarzane.
Leonardo, the alchemist, he processes the harvest. Then Garth, the alchemist's assistant, brings...
Później Gart, asystent alchemika, przynosi je do nas.
But recently...
Ostatnio jednak część towaru znika.
So,
Ktoś go zabiera.
do you suspect it?
Podejrzewasz kogoś?
Garth.
Garta. Sądzę, że to Gart za tym stoi.
I think Garth.
Why don't you punish?
Dlaczego go nie ukażesz?
I can't risk those infernal white robes finding out.
Nie mogę ryzykować, by te cholerne białe szaty się dowiedziały.
And even though Garth is a coward, I don't know if a beating will make him talk.
Zresztą choć Gart jest tchórzem, nie wiem, czy lanie skłoni go do mówienia.
How does the Bruegel weed get in?
Jak przekazuje się zioło do miasta? Tego nie
You don't need to...
What if the goods are disappearing on the...
musisz wiedzieć. A co jeśli towar znika po drodze tutaj? Nie, Leonardo otrzymuje całość.
When Leo...
Co chcesz, żebym sprawdził?
What do you want?
Garth is too stupid to do this on his own.
Gart jest zbyt głupi, by działać w pojedynkę. Ktoś mu płaci.
You follow Garth when he delivers the...
Podążysz za Gartem, gdy będzie doręczał paczki z zielem. Gdy spotka się ze swoim wspólnikiem, capniesz
And when he meets his partner.
You want me to do that alone?
obu. Chcesz, żebym sam to zrobił? Chętnie pogruchotałbym im plugawe kości wraz z tobą, ale te świnie w białych szatach nie spuszczają mnie z oka.
I'd gladly break their ratty bones with you, but the white robe pigs won't let me out of their sight.
Co dostanę, jeśli przyniosę paczki?
What do I get?
Pieniądze, zawsze chodzi o pieniądze.
Money. Bring me what I want, and I'll show you how we separate.
Przynieś mi czego chcę, a pokażę ci, jak oskubywać bogatych kupców z pieniędzmi. To wszystko?
Is that all?
We'd be prepared to trust you more as well.
Wtedy będziemy też mogli bardziej ci zaufać.
That guard, Marcelo, is determined to nail me.
Ten strażnik Marcelo chce mnie wsadzić do pierdla, co za świniolub. Nie może dostać tych paczek.
He mustn't get the...
Co się stanie, jeśli Marcelo dostanie paczki?
What would happen if my...
The stinking brute would hound me for all eternity.
Ten śmierdzący osiłek będzie mnie ścigał przez całą wieczność.
Everyone in the town knows we control the weed trade.
Wszyscy w mieście wiedzą, że to my kontrolujemy handel zielem. A gdy paczki będą mogły posłużyć jako dowód, Marcelo rzuci się na mnie jak chmara komarów.
And with the packages as evidence, Marcelo would be on me like swamp.
Nie będzie to przyjemne.
Not a pretty thing. That's why you have to find the packages and give them to me.
Właśnie dlatego musisz znaleźć te paczki i przynieść je do mnie. Dobra, będę śledzić
I'll follow...
Good.
Garta. Dobrze, Gart pracuje po przeciwnej stronie domu alchemika.
Garth works across. Stand next to me or behind me, so he doesn't notice you right.
Stań obok mnie lub za mną, by nie zauważyć od razu. Jest dość nerwowy. To na razie jeszcze nie jestem gotów śledzić Garta, no bo chcę sprawdzić wszystkie możliwości, a tutaj chyba jak na to się zdecyduje, no to już po ptakach.
Now who could teach me to pick locks?
Okej, drzwi, drzwi zamknięte, no to trochę trudniejsza sprawa.
Co tu jest? Tawerna jakaś, można wejść? Gard.
You looking for Leonardo?
Szukasz Leonarda? Jestem Gard, pracuję dla niego. Nauczysz mnie podstaw alchemii?
Can you t- Sure.
Jasne, trochę podpatrzyłem u Leonarda, ale nie dostaję pensji, więc doceniłbym małą darowiznę.
I've picked... Uh, but I don't get a salary, so say...
Może pięćdziesiąt złotych monet? No, nie wiem, czy tak to happy będę. O, tu, tu coś jest, skóra wilka. Ale to chyba trzeba zrobić, jak Gard sobie pójdzie. Złoty świecznik, Leonardo. Kimże ty jesteś?
Do you sell potions?
Sprzedajesz mikstury?
I quality product, quality potion, except for those tightwads who go to bed with every little injury.
Owszem. Wysokiej jakości produkty i mikstury. Każdy kupuje Leonarda. Poza tymi sknerami, które idą do łóżka z każdym draśnięciem. Na ich bólu nie zarabiam.
Their pain it...
Możesz mnie coś
Can you teach?
I won't waste my art on just...
nauczyć alchemii? Nie zamierzam trwonić mojej sztuki na byle kogo.
I'm not.
Nie jestem byle kim.
I only teach people who have a base.
Uczę tylko tych, którzy posiedli już podstawę alchemii.
If that's not you, then don't waste my time.
Jeśli cię to nie dotyczy, nie marnuj mego czasu. A więc robisz interesy z Donem.
So,
Skąd takie przypuszczenie?
What makes you...
To nieistotne, ważne jest, że
that's not important.
I process a few plants.
wiem. Przetwarzam rośliny, nie ma w tym nic złego. Nie chcę ci sprawiać kłopotów.
I don't want to.
No, no, trouble isn't profitable.
Nie, nie, kłopoty nie są zyskowne, weź to. W razie gdybyś sam miał jakieś kłopoty, a jeśli chcesz więcej, z pewnością się jakoś dogadamy.
Take this, in case you had any trouble.
O, dziękuję. Gdzie mogę się nauczyć
Where can I learn ba-
Try asking my apprentice.
podstaw alchemii? Spróbuj poprosić mego czeladnika Garta. Jakie idą interesy?
How's...
Can't complain.
Nie mogę narzekać, każdy chce czuć się zdrowy, nie?
Everyone... You won't find many people who'll sell you potions in this town, but I'm running out of supplies.
Nie spotkasz w tym mieście zbyt wielu sprzedawców mikstur, a nie możesz go opuścić. Kończą mi się jednak zapasy, gdy wszystko zejdzie, będzie bieda.
When they're gone,
Jakich zapasów potrzebujesz?
What?
healing plants, healing roots, and healing herbs.
Rośliczy, roślin leczniczych, leczniczych korzeni, leczniczych żyłów. W skrócie wszystkiego, co potrzebne do
Pretty much the ingredient.
What would you pay?
mikstury leczenia. Zapłacisz za zapasy?
I can't pay gold.
Nie mogę zapłacić złotem, o nie, potrzebna mi każda moneta, ale w zamian za rośliny mogę dać miksturę.
No, no. I need every coin.
It'd have to be a good potion.
To musiała być dobra mikstura.
I'll make it a life energy potion, right?
Zrobię ci miksturę energii życiowej, może być? Dzięki niej staniesz się krzepki i odporny.
And don't try coming with any old ripped-up weeds.
I nie próbuj przychodzić z jakimiś starymi, zwiędniętymi chwastami. Wiem, czego
I...
How many plants?
potrzebuję. Ilu roślin ci trzeba?
Ten healing herbs, five plants, and two roots.
dziesięć leczniczych ziół, pięć roślin i dwa korzenie wystarczą.
I'll see what I can find.
Zobaczę, co uda się znaleźć.
Good.
Dobrze, a skoro tu jesteś, chętnie ci coś sprzedam, jeśli zechcesz kupić.
And while you're here, I'm open.
Jakie masz mikstury?
What potions?
No, szału nie ma, ale mam rośliny, o które prosiłeś.
I have the...
Excellent.
Doskonale, interesy z tobą to przyjemność.
Play. Here's the potion I promised.
Oto obiecana na mikstura życia, super. Dziękuję bardzo. I jeszcze tutaj biblioteka, sprawdźmy.
The Lesser Herbarium.
Pomniejsze herbarium. No i doświadczenie plus dziesięć. Cudownie. Pewnie nie można tutaj go pokradać, więc tutaj przyjdziemy nocą, bo jest skóra wilka, o której mi pisaliście, więc oczywiście będę chciał. Proszę bardzo, tutaj są do znalezienia roślinki, więc jak najbardziej będę je zgarniał. Wojownik zakonu, widzicie? Trzeba, trzeba te roślinki zgarniać, bo proszę bardzo, potem się trafia takie zadanie. Przynieś, wynieś, pozbieraj rzepę. No i jak coś mam.
And what are you doing?
Czego się tak skradasz? Nie zgadnę, zgubiłeś się, co?
Let me guess.
Tak się tylko rozglądam.
Just...
Yeah, right.
Tak, jasne, nie myśl, że mnie szukasz, nie należę do ludzi naiwnych, nie znam cię.
Just, I don't know.
I lepiej dla ciebie będzie, jeśli nie będę musiał poznać.
Make sure I don't need to get to know.
Miałeś wcześniej problemy z ludźmi Dona?
Have you had problems with...
Of course, they're just waiting for the chance to snatch the...
Jasne, tylko czyhają na szansę, aby wyrwać miasto z rąk zakonu. Tylko spójrz na tego gościa czekającego po drugiej stronie ulicy.
Take a look at that guy skulking across the street.
Nazywa się Tony i nie jest zbyt bystry.
Goes by the name of Tony. He's been hanging around for days.
Od paru dni tam siedzi.
Thinks I...
Myślę, że myśli, że nie widzę.
He's scoping the place out, waiting for a chance to break in.
Chcę dobrze, chcę dobrze obejrzeć to miejsce. Czeka na szansę, aby się włamać. Ktoś musi go wyleczyć ze wścibstwa, ale ja nie mogę opuścić stanowiska.
Someone needs to curb his curiosity.
Słyszałem, że więzicie poszukiwacza skarbów.
I've heard you're holding a treasure seeker pri-
That's right.
Owszem, i on tu zostanie, dopóki nie zacznie gadać oczywiście.
Unless the bastard talks.
Co do tego poszukiwacza skarbów.
About this...
O co on jest oskarżony?
What is he?
To nie żaden poszukiwacz skarbów, tylko złodziej skarbów.
He isn't a treasure seeker. He's a tr- and he's gonna stay locked up until what he...
I pozostanie zamknięty, aż znajdzie się to, co skradł.
Until Carrasco has three artifacts, three golden bowls in his hand.
Dopóki Carrasco nie będzie miał trzech artefaktów, trzech złotych mis, ten złodziej nigdzie nie pójdzie. Jest jakiś sposób na to, abyście zapomnieli o sprawie i go wypuścili?
Isn't there a way you can forget all this and let him go?
Are you trying to...
Próbujesz mnie przekupić? Póki Carrasco nie powie inaczej, nikt tam nie włazi.
Until Carrasco tells me differently, and Ulf isn't setting foot outside until I know what's happened to these three.
A Olf nie wyjdzie na zewnątrz, póki się nie dowiem się, co się stało z trzema misami. Ja
I'll sort.
That would be appreciated.
załatwię sprawę z Tonim. Byłoby miło, za piękny widok to to nie jest.
He is, although I would be interested to know what...
Chociaż dobrze by było dowiedzieć się, co kombinuje. Pozbądź się Toniego, okej. Marcelo?
Another new face.
Kolejna nowa twarz. Witaj w dzielnicy kupieckiej.
Welcome to the Mer. Are you looking for work?
Szukasz pracy, czy chcesz handlować? A masz jakąś pracę?
Do you have
Przyda nam się każda pomoc.
We need all the help.
any help in...
A konkre- konkretnie, tutejsi bandyci przyzwyczaili się, lecz wciąż...
The outlaws here are staying undercover, but they're still pursuing their dirty business.
Przyczaili się, lecz wciąż zacz- zajmują się swoimi ciemnymi sprawami.
So I've heard.
Obiły mi się uszy.
I'm certain Weasel is still one of the Don's men, but he spends all day.
Jestem pewien, że Łasica wciąż pracuje dla Dona, lecz całe dnie spędzał siedząc na ławce. No i?
So?
Weasel is no saint.
Łasica nie jest święty. Kiedyś zajmował się tu wymuszaniem haraczy, zanim Don odszedł.
He used to run a protection racket here.
He's not doing that if he's sitting on a bench.
Nie robi już tego, skoro siedzi na ławce.
A spider sits in its web, but it's still got murder on its mind.
Pająk siedzi na pajęczynie, ale wciąż mu mord w głowie. On coś planuje, ale potrzebuje dowodów, by go powstrzymać.
He's planning. You're new here.
Jesteś tu nowy, gdybyś mógł z nim porozmawiać, zyskać jego zaufanie, może zdobędziesz jakieś dowody jego
If you could talk to him, see if you can get evidence of his misdeeds.
I'll see what I can do.
ciemnych sprawek. Zobaczę, co da się zrobić.
Good.
Dobrze, dobrze. Okej. Dowód dla Marcelo, dobrze wiedzieć. Ty jesteś wojownikiem zakonu po prostu. Ty jesteś Walter, tak?
Yeah.
Chcę kupić nową broń.
I'm looking to buy.
Możesz mi sprzedać broń?
Love to, but I can't.
Chciałbym, ale nie mogę. Alvaro zajmuje się całą sprzedażą. Mm, jak się miewasz?
How are you? How's business?
Jakie do interesy?
Busy, but since the Inquisitor's laws were...
Jestem zajęty. Od uchwalenia praw inkwizytora mam roboty po uszy. Alvaro nie daje mi nawet czasu, bym mógł spokojnie wysączyć piwo.
Alvaro hardly leaves me any time to sit down.
Szczerze mówiąc, nie pamiętam, kiedy ostatnio spałem.
Seriously, I can't remember.
Sprzedajesz nieobrobione ostrza?
You sell...
Zwykle tak, ale przez te ruiny nie mogę już zdobyć surowców.
Normally, but since the business with the ruin...
Maybe I can help.
Może mógłbym ci pomóc? Może.
Maybe if you can get me iron ore, I can make you salt.
Jeśli przyniesiesz mi rudę żelaza, będę mógł wykonać nieobrobione ostrza. Powiedz mi coś, Alvaro,
Tell me something.
I need...
muszę pracować. A możesz mnie czegoś nauczyć?
Can you...
Love to, but I don't have any...
Chciałbym, ale Alvaro nie daje mi chwili wytchnienia. Nie możesz pracować cały dzień, pora na przerwę.
Can't work all day.
A kto wtedy wykona moją pracę?
And who'll do my job?
Ty?
I can give it.
Mogę spróbować.
<laughs> Alvaro would love that.
Alvaro byłby zachwycony, namawiam jakiegoś dziada, aby zajął się moją pracą.
Me getting any old person.
A może ucieszyłby się z tego, że kowal może chwilę odpocząć.
Or he'd be glad for his smith to get some...
What makes Alvaro glad is chest.
Alvaro cieszy się tylko na widok kufru pełnych złota. Mogę ci jeszcze jakoś pomóc?
Can I help you?
Być może, mam problem z opatrzeniem, wiecznie mi czegoś brakuje.
Maybe. I am having... Mostly I need old metal that I can melt down to make blanks.
Najbardziej potrzebny mi stary metal, z którego po stopieniu wykonuję nieobrobione ostrze.
Some old scrap metal would make my work.
Trochę złomu bardzo ułatwiłoby mi życie. On naprawdę każe ci tyle tyrać?
Alvaro's really working you to the bone.
Takie czasy, wszyscy w mieście chcą kupić broń.
Sign of the times. Ever... Or wants a weapon.
Albo ją naostrzyć.
Still, it will...
Kiedyś to się jednak skończy. Skąd mogę wziąć złom?
Where can I get?
The farmers left a lot of old scrap metal, old tools, nails, but then gnomes rummage around out there.
Rolnicy pozostawili sporo złomu na swych podwórkach. Stare narzędzia, gwoździe, tego typu rzeczy. A potem e, przetrząsnęły je gnomy.
They steal everything that is.
Kradną wszystko, co nie jest przybite.
I bet they've also stolen all that old...
Założę się, że świsnęły też stary złom z podwórek.
Could be.
Możliwe. Przyniosę ci trochę
I'll get some old metal.
But you can't get out of the...
starego metalu, ale nie możesz wychodzić z miasta.
I'll manage.
That would be great.
Poradzę sobie. Byłoby wspaniale. Zapłacę ci oczywiście.
I'll take what...
Okej.
I'm not a smith.
Nie jestem kowalem. Ciekawe, czy prosty kufel będę mógł okraść. Yy, proszę bardzo, zielony liść. Coś tutaj jest ciekawego? Mm-hmm, tutaj nic nie ma. Strażnik, a sprawdźmy, czy to... No i zobaczmy.
Okej, proszę bardzo, surowe ostrze. Czyli jeśli coś jest przytwier- tak pozostawione na zewnątrz, to można okraść. No i spoko, ten sobie poszedł na górę. Kto tutaj stoi? Strażnik, okej. A ty kto jesteś? Pomocnik kowala.
As long as no one pays me, I don't.
Póki nikt mi nie zapłaci, nie muszę palcem. Okej. Ty coś? Nic? Hmm. Tam też jest kufer. Trzeba tutaj będzie naprawdę pouważać, okej. Tu jest wyjście drugie z miasta. Okej, czyli to tędy można jeszcze wejść, w razie co. Dobra. Tu coś ciekawego? Halo, halo? Tędy jest jakieś przejście, coś ciekawego? O! Skóra dzika. Proszę bardzo, czyli co? Proszę bardzo, jest skóra dzika, no. A ja mam akurat je znaleźć, no cudownie. Kurde, jaki labirynt! O pan! Naprawdę, postaraliście się. Postaraliście się. Dobra. Ziomek, może byś tak szybciej biegał, co? Kto ty jesteś? Strażnik, okej, ci z tobą sobie nie pogadam. Pomocnik kowala?
You not got better things to do?
Strażnik, masz lepsze rzeczy do roboty? No ja widzę, że zamiatasz, więc tak, czy takie dobre naprawdę te rzeczy są? No nie powiedziałbym. Okej, tutaj jest wyjście do kowala, a tutaj nam gdzie to zaprowadzi? Tu pewnie na drugie wyjście, ale tutaj nic znowu nie ma. O, wow. O, pięknie, strzały. Jabłuszko, skóra dzika, tak jest, strzała, krótki łuk. Czyli, czyli to nie jest nic specjalnego. Mam kolejny krótki łuk, okej. No i tego nie mogę założyć. No przydałaby się lepsza broń, ale też przydałoby się w takim przypadku po prostu być silniejszym, a na razie się wstrzymuję, bo chcę zostać magiem. Tak mi dora, <laughs> tak zagłosowaliście, więc tego się będę trzymał. No a żeby zostać magiem, no to muszę oszczędzać jednak tutaj umiejętności właśnie na maga, więc póki co to chwilę musi potrwać. Hmm. Kim ty jesteś? Mieszczanka? Alvaro.
I'll take a wild guess.
Niech zgadnę, potrzebujesz broni.
I have a couple for...
Mam tu całkiem sporo na sprzedaż.
If you tell me what you're...
Powiedz mi, czego konkretnie szukasz? Twój kowal pracuje jak mrówka.
Your smiths are hard.
Lots of work means lots of profit.
Dużo pracy oznacza duże zyski, tylko nam się tu dobrze powodzi, ale to nie potrwa wiecznie, dlatego musimy pracować, póki możemy.
We're about the only ones doing well here.
Your smith looks like he's about to.
Twój kowal wygląda, jakby miał zaraz paść.
Walter.
Walter, on jest silny jak ogr, nawet ogry padają w końcu ze zmęczenia.
Even ogres fall over at some.
I'm not a tyrant, but the work has to be done.
No wiesz, nie jestem tyranem, ale roboty trzeba przecież skończyć.
Jak mam ci pomóc?
Who can help?
Tu w dzielnicy kupców jest paru służących.
There are a couple of ser- If you can find them and pay them to work for me, that'll take the...
Znajdź ich i zapłać im, by przyszli do mnie pracować. To nieco odciąży Waltera.
Here's a bag of gold for the servants.
Tu masz worek złota, którym płaci służących. Jeśli je sobie przywłaszczysz, to zaraz się o tym dowiem.
It doesn't get delivered, I'll know.
Miasto jest małe, a jego bramy są zamknięte.
Harbour Town is a small...
Does this mean Walter will get a break?
Czy to znaczy, że Walter wreszcie sobie trochę odpocznie?
As soon as he's finished Marcelo's blade, he...
Jak tylko skończy glewnię dla Marcelo, może przerwać pracę.
Show me.
Pokaż, co masz. Yy, Okej, drewniana tarcza, spoko, ale... Paru służących. No to zaraz znajdziemy. Tam widziałem jednego, czy dwóch. Ten na murach tutaj jeden był. Niech mu pomoże. Hej ty, szukasz pracy?
Hey, you. You.
Might be. What do you want doing?
Może, co chciałbyś, żebym zrobił? Alvaro potrzebuje kogoś, kto porąbie drewno.
Alvaro needs some wood chopping.
Yeah, all right.
Dobrze, już się za to zabieram. Okej, to jeden. I tam widziałem drugiego. Drodzy są, siedemdziesiąt sztuk złota i pięćdziesiąt sztuk złota i sam mógłbym to zrobić. A była taka opcja, szkoda, że nie skorzystałem. No ale pewnie to prowadziło do tego, że tak trzeba tą pracę wykonać. Pomocy kowala. Hej, jest robota.
Hey.
What?
Co? Alvaro ma dla ciebie pracę.
Alvaro has some.
The old man sent you.
Stary ci przysłał, czego chce? Chcą miecza do naostrzenia,
He needs some.
That suit?
to mi pasuje. No i proszę bardzo, okej. Tu widzę Toni, no to z tobą, Toni, zaraz pogadam. A tymczasem... Alvaro?
The servants he wanted.
Służący, o których prosiłeś, już zaczęli pracę.
Excellent.
Świetnie, zasłużyłeś sobie na moje zaufanie.
You've earned my trust.
Możesz zatrzymać resztę złota.
Very generous.
To bardzo hojne z twojej strony.
It was a fa- If you want to beg for more money, sniff round Master Belshire.
To uczciwa zapłata. Jeśli zamierzasz zaprosić, yy, żebrać o więcej, to idź do mistrza Belszwura w rynsztokach. No i dobra, pięćdziesiąt expa jest i tutaj zadanie, proszę bardzo, wykonane. Walter, dobre wieści.
Good news.
Hmm?
Oh.
Alvaro mówi, że może zrobić sobie parę dni wolnego.
Alvaro says you can take a couple of...
To do niego niepodobne.
That doesn't...
You just need to finish the blade stuff.
Musi skończyć tylko glewnię dla Marcelo.
I've already finished the stuff.
Skończyłem już glewnię. Odstoję od jakiegoś czasu w piwnicy.
It's been in the cellar for a while.
Alvaro naprawdę napalił się na to zlecenie.
Well, thanks for your help.
Cóż, dzięki za pomoc, stary.
If you need anything.
Gdybyś czegoś potrzebował, może innym razem.
Maybe another...
Dzięki za przerwę, było
Thanks for the break.
One hand washes the other.
świetne. Ręka rękę myje. Potrzebna mi twoja pomoc.
I need your...
Co się dzieje?
What's up?
Yy, dobra, na razie poczekamy. Bo widzę, że jest parę opcji do wyboru. My się tutaj poskradamy. Tutaj można, widzę, pokraść troszeczkę. No to oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował. Przecież to oczywiste. Łóżko, łóżko, kredens. No trochę sztuk złota, ser. No ale zawsze coś, drobne, bo drobne. Ale się zawsze przyda. Nie powiem, ale no to dużo tego nie ma. Tutaj w nocy trzeba przyjść by było. Bo jest tutaj ta jego pomocnica, która może jednak
Now, who could teach me to pick locks?
Może się zdenerwować, jeśli tutaj coś zacznę myszkować, więc będę uważał. Toni, hej, jak się masz?
Hey, how...
Hush.
Cicho, nie hałasuj tak, inaczej nas obu aresztują.
Don't make...
What's going...
Co się dzieje?
Hush, not so loud.
Cii, nie tak głośno, tamta biała szata zaczyna coś podejrzewać.
The White Ro- Hernandez realizes I'm watching the Don's old house.
Gdy Hernandez zda sobie sprawę, że obserwuje starą willę Dona, będziemy skończeni. Białe szaty naprawdę zalazły ci za skórę, co?
Sounds like you're no fan of the...
Yeah, and that bastard Hernandez has settled over there by the end.
Ta, a ten gnojek Hernandez umo umościł się wygodnie przy wejściu.
Looks like he's happy to spend the rest of his life guarding it, damn it.
Wygląda tak, jakby chciał z radością spędzić resztę życia na pilnowaniu willi, nie go szlag.
And I sit out here like an idiot.
A ja siedzę tu jak idiota, nieważne, słońce czy deszcz.
Ray.
You're what?
Pracujesz dla Dona? Właśnie sobie to uświadomiłeś?
You've just... Yeah, I have orders from the Don, and when he gives orders, you obey.
Ta, mam rozkazy od Dona, a gdy on wydaje rozkaz, trzeba go wykonać.
Thing is,
Rzecz w tym, że przydałaby mi się pomoc. Co musisz zrobić?
there's an old family heirloom of the Don's in the house.
W willi jest stary rodzinny skarb Dona, złoty amulet.
If the White Robes get their hands on it, they'll take it to their stupid monastery.
Jeśli białe szaty dostaną go w swoje łapy, zabiorą go do tego swojego głupiego klasztoru, a Don mnie zabije.
And I mean kill me, wake me up.
A konkretnie zabije, obudzi i znowu zabije.
You want to steal.
Chcesz okraść białe szaty?
Steal?
Okraść? To oni wpadli jak burza do miasta, zabierając wszystko, co chcieli.
They came storming into the house and everything in it, but I'm just going to return what already belongs to him.
Willa i wszystko w jej środku należą do Dona Estebana. Zamierzam tylko zwrócić mu to, co i tak należy do niego. Gdzie jest ten amulet?
Where is...
The Don mentioned a secret room accessed by a hidden switch behind a picture.
Don wspomniał o ukrytym pomieszczeniu, do którego wchodzi się dzięki przełącznikowi ukrytemu za obrazem.
But how is anyone supposed to find the room in that huge house while the white
Ale jak można znaleźć pomieszczenie w tak dużej willi, gdy wszędzie dookoła kręcą się białe szaty? Opowiedz mi o
Tell me.
It's that big building up, but the white robes are in there, and they never...
starej willi Dona. To tamten duży budynek, a białe szaty przebywają tam cały czas, nigdy nie wychodzą.
If you want to break in, some of them will be asleep then.
Jeśli chcesz się włamać, musisz to zrobić nocą. Niektórzy z nich będą wtedy spać.
Right. Uh,
Dobrze, zdobędę dla ciebie ten amulet. W porządku, ale uważaj, Esteban zabije nas obu, jeśli Hernandez dostanie amulet w swoje łapy.
Okay, but be smart. Esteban will kill us both.
Okej, dobra. Tutaj mogę sprzeda- sprzedać ludzi, a mogę z nimi być, więc zobaczymy, co mi się bardziej będzie opłacało. Tylda, kim jesteś?
hey.
Witaj.
If you're looking to buy something, you'll have to talk.
Jeśli chcesz coś kupić, musisz porozmawiać z Konradem.
I just work it.
Ja tu tylko pracuję. Po twoim głosie nie słychać, by ci się to podobało.
You don't sound too happy about...
My family's been selling our...
Moja rodzina od lat sprzedawała Konradowi zbiory.
When we lost everything in the Troubles, he said he'd take us in.
Podczas, gdy podczas kłopotu straciliśmy wszystko, powiedział, że weźmie nas do siebie.
In?
Do siebie i każe nam spać na zewnątrz.
He makes us sleep.
Co możesz mi powiedzieć o Konradzie?
Tell me about...
His house is full of supplies, but he won't share them with you.
W jego domu jest pełno zapasów, ale nie dzieli się nimi, jeśli po to przyszedłeś.
He didn't lift a finger to help us when they took our cows to be slaughtered, and we've known him for years.
Nie ruszył nawet palcem, gdy zabierali nam krowy na rzeź, a zna nas przecież od lat.
Who took your cow?
Kto zabrał wam krowy?
The Inquisition said they needed to feed people, but now how do we?
Inkwizycja. Powiedzieli, że muszą wyżywić ludzi, ale jak teraz mamy wyżywić siebie?
Of course, Conrad talked to Carlos and got his cows spared.
Oczywiście Konrad porozmawiał z Carlosem, jego krowy oszczędzono. Co ci się stało?
What happened?
You must know what terrible things have befallen this island.
Musisz wiedzieć, jakie straszliwe rzeczy przytrafiły się na tej wyspie. Wszystkie te ruiny wyłaniające się spod ziemi.
All those ruins bursting from... Some of them rose in the middle of our farm and the Inquisition said we had to leave.
Niektóre z nich pojawiły się pośrodku naszej farmy. Inkwizycja powiedziała, że musimy odejść.
They all went their own way before these creatures came.
Poszli w swoją stronę, zanim pojawiły się te stwory.
I hardly get a wink of sleep worrying about...
Ledwo mogę zmrużyć oczy, tak się o nich martwię.
Do you know where they are?
Czy wiesz, gdzie oni są? Czy wiesz, gdzie są moi synowie?
Do you know when...
I have...
Nie mam pojęcia.
If you hear anything or meet someone who's been outside...
Jeśli się czegoś dowiesz albo spotkasz kogoś, kto był na zewnątrz, proszę nie zapomnij o nich spytać.
Can't your husband help?
Czy twój mąż nie może pomóc?
Ingvar, huh?
Ingwarha! Jesteśmy w okropnej sytuacji.
We're in dire straits and he's drinking the last...
On przepija w gospodzie resztki naszego złota. A okej, to ten Ingvar. To ja go znam. Elsa! Ty, z krainy lodu się urwałaś? Chyba tak. Mało mówna coś. Dobra, gdzie to, gdzie nas to prowadzi?
Okej, gdzie my jesteśmy? Mapa regionu. Okej, czyli na ścieżce tutaj prowadzącej. Dobra, to jest ostatnie, ostatnie miejsce, które chcę przeszukać, więc spokojnie, wcześniej musimy tutaj pozwiedzać do końca całe miasto, a tą sobie willę tu już zostawimy na deser tak zwany, dobra. Czy tutaj coś ciekawego jest? Tutaj nie ma, tutaj może. No ja przeszukam miasto w przerwie między nagrywaniami, może poznajduję te skóry, bo one gdzieś tutaj są na pewno. Przy okazji tam, gdzie będę mógł okraść ludzi, to pookradam nocą. Wojownik tutaj, okej, no tutaj nie ma nic. Tutaj jest jeszcze ta willa. Weźmy, chodźmy do Konrada jeszcze. Tam jest ta willa Madame Soni, tak, więc tam też warto by się było chyba udać. A my chodźmy tutaj jeszcze, do tutaj, do Konrada. Kim ty jesteś, Konradzie?
If you want it, I've got it.
Jeśli czegoś chcesz, ja to mam. Jeśli przyszedłeś kupować, to tutaj.
If you're here to buy, if you're here just to look or to beg, get out.
A jeśli przyszedłeś, by się rozglądać albo żebrać, wynoś się. Pro- próbuję tu prowadzić interes.
I'm trying to...
A więc nie chcesz puścić Tyldy do swojego domu?
So, you won't let...
Did she tell you that?
Ona ci to powiedziała? To stara wiedźma.
The old witch.
Daje jej wikt i opierunek, ona tylko marudzi.
I...
Dlaczego nie pozwalasz jej spać w środku?
Why don't you just let her...
To nie twoja sprawa, kogo wpuszczam do domu.
It's no business of yours.
Show...
Pokaż mi swoje towary. No, jakieś ziemniaki, woreczek z pieprzem. Nic ciekawego, ale cię okradnę, ziomuś. O, stary, pójdź spać, a zobaczysz, co to znaczy, co to znaczy być po prostu w złej sytuacji. A my cho- O, tutaj jeszcze coś widzę. Zielony liść. A my chodźmy do tego domu Soni, bo mamy jeszcze chwilę dosłownie w tym odcinku. No i chciałem tutaj jakby zaliczyć całe miasto, więc <laughs> no może nie w tym sensie, ale wiecie, o co mi chodzi. Chciałbym tutaj jak najwięcej mm, odkryć, zanim po prostu będę decydował się, które zadanie wykonywać. Lili, mhm, dobra, tutaj nic. Proszę bardzo, jeszcze korzonki jakieś, korzeń many. No widzicie, tutaj w tym mieście tak naprawdę chyba można pozbierać wszystkie rośliny, żeby wykonać to zadanie dla alchemika, więc spoko, tam widzę, że też są. Yy, naszyjnik, okej, nie będę tutaj okradał. Oficer okrętowy, Olga.
I can tell you're hungry for the kind of adventure that only Olga can.
Mogę stwierdzić, że pragniesz przygody, jaką może dać jedynie Olga. Widzę rzeczy, wiem rzeczy.
It's just Madame Sonia and a few.
Na twojej drodze stoi tylko Madame Sonia i kilka złotych monet. Okej, rozumiem. Rozumiem. Do czego zmierzasz? Erikson?
What's your...
Czego tu? Nic, po prostu zwiedzam
I'm just getting to...
Tell someone who gives...
sobie miasto. Gówno mnie to obchodzi.
Now fuck off and stop snooping.
A teraz wypieprzaj stąd i przestań tu węszyć. Nie jesteś miły.
It's very simple, sweetie.
Bardzo proste, słodziutki.
You want something, you pay for it, and there's no discount.
Jeśli czegoś chcesz, musisz za to zapłacić. Nie ma zniżek dla naćpanych i przystojniaków. Co możesz mi zaoferować?
What can you...
Jesteś w najlepszym burdelu w mieście.
You are in the fu- If you can't find it here, it's not
Jeśli czegoś nie możesz znaleźć tutaj, to nie warto tego mieć.
Do you also sell...
Sprzedajecie też informacje? Jeśli masz złoto, to ja mam informacje.
If you have the gold, give me ten gold coins, then ask your...
Daj mi dziesięć złotych monet, wtedy możesz zadawać pytania.
If I can answer it, sweetie, then I will.
Jeśli będę potrafiła odpowiedzieć, zrobię to, konieczku. A jeśli nie, i tak zatrzymam złoto.
And if I can't...
How does that deal work?
Brzmi to mało zachęcająco.
Believe me, there's little that goes on round here that doesn't come.
Uwierz mi, większość rzeczy, które tu się dzielą, dzieją, trafia w końcu do mnie.
Comforting.
But no risk, no fun.
Dobrze wiedzieć, ale bez ryzyka nie ma zabawy, co?
Okej. Jak
Tell me about.
The Inquisition don't care about maintaining order in a brothel.
interesy? Inkwizycja nie dba o porządek w burdelu. Przymyka więc oko, gdy nasi klienci robią się obleśni.
Just take a look at that bastard over there.
Spójrz tylko na tamtego drania, nazywa się Erikson. Cały dzień pije i bije moje dziewczyny.
Drinks all day and hits my girls.
Mój ochroniarz opuścił miasto.
My regular guards left town.
Erikson mnie nie słucha, ścierwo.
Just ask my girl Gwen what kind of a monster he is.
Spytaj tylko moją dziewczynę Gwen o to, jaka jest potworem.
With the Inquisition ignoring us, there can be no justice for a place like this.
Inkwizycja nas ignoruje, do tego miejsca jak to się nie ma sprawiedliwości. Jesteśmy na łasce drani takich jak Erikson.
We're
I do need.
Potrzebuję informacji, zamieniam się słów.
I'm all
Okej, dobra, nie wiem, czy to tutaj warto to mu to jej płacić, czy nie warto. Natomiast widzę, że ten odcinek jest wystarczająco długi, więc mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, pamiętajcie go o skomentowaniu, zostawieniu łapki pod odcinkiem, subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i widzimy się następnym razem. Już będziemy chyba wykonywać e, któreś e, z zadań, które przyjęliśmy. Tak wygląda moja postać. Na koniec jeszcze tak wyglądają mm, tutaj zadania. No mamy ich naprawdę dużo. Do zobaczenia następnym.